Szanowni Państwo, tradycją naszego muzeum, Muzeum Zamkowego w Pszczynie, Instytucji Kultury Województwa Śląskiego, są spotkania przy choince w sali lustrzanej, w stajniach książęcych, w zameczku Promnice, koncerty, w czasie których wspólnie śpiewamy kolędy, przygotowując się do nadchodzących świąt Bożego Narodzenia. Obecny rok narzuca nam wiele ograniczeń w kontaktach osobistych. Dlatego dziś zapraszam Państwa do gabinetu pracy księcia znajdującego się na pierwszym piętrze zamku, skąd w imieniu zespołu pracowników muzeum pragnę przekazać Państwu najserdeczniejsze życzenia. Obejmuję myślą wszystkich współpracowników, przyjaciół i sympatyków Muzeum Zamkowego w Pszczynie, wszystkich tych, którym los kultury polskiej nie jest obojętny, także tych, którzy odeszli od nas, lecz którzy zajmują szczególne miejsce w naszych sercach.
Nadchodzące święta niech będą dla Państwa czasem niezapomnianym, spędzonym w zadumie, bez pośpiechu i troski. Życzę, aby niezależnie od dzielących nas odległości towarzyszyło Państwu poczucie życzliwości i obecności najbliższych. W nowym roku 2021 życzę nam wszystkim zdrowia, pomyślności i radości na każdy jego dzień. Chciałbym, abyśmy w grudniu przyszłego roku spotkali się bezpośrednio na tradycyjnych koncertach kolędowych, radując się ich odświętną i niepowtarzalną atmosferą. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.